Cześć, jestem Fabian kropka com, ze mną jest dzisiaj Pupopac!
Igor, patrz.
I dzisiaj będziemy robić kłamstw, wykrywacz kłamstw.
Ja dziś zaczynam.
Ty dziś zaczynasz, czy ja? Dobra. Pytanie pierwsze. Czekaj, wezmę sobie z listy. Mam już listę. Pytanie pierwsze. Czy... Czy... Czy lubisz Minecrafta?
Ja lubię, bardzo kocham Minecrafta.
Nie musisz grać w Minecrafta jak...
Ale ja go bardzo lubię.
Nie musisz, przecież nie lubisz bardzo Minecrafta. No widzę, widzisz. Nie lubisz Minecrafta.
No, no trochę tak.
No, no to po co w niego grasz? No przez cały czas mnie okłamywałeś, żeby... A ja musiałem z tobą grać w Minecrafta? Kłamca! Ty. Dobra, moja kolej. Dobra, teraz moja kolej. Zadawaj pytanie.
Fabian, czy jestem tobie w Plant versus.
No.
Zombie?
W której części?
Dwa.
W której części?
Dwa.
Dwa. Ja uważam, że nie jesteś zbyt dobry, ale... Nie, nie jesteś dobry.
Jestem.
Nie jesteś dobry. To jest prawda. Uważam, że nie jesteś dobry w Plants versus.
Wie, a wiesz co?
Zombies.
Dwa, to miałam tam aż dwadzieścia, trzy, czterdzieści osiem potworów.
A mnie to nie obchodzi, bo... Moja kolej.
I bardzo dużo. Przeszłem aż do czwartego poziomu najtrudniejszej. Najtrudniejszej planszy.
Super, a ja kurde też nie umiem przejść do kurde dwudziestego, a nie do czwartego. Dobra, moja kolej.
Nie, nie.
Moja kolej.
Dobrze. Jestem dobry.
Moje pytanie, czy... Czy uważasz się za dobrego budownika roślin w Minecrafcie? Tak, czyli uważasz się za dobrego. Samolub. Innym nie możesz zbudować rośliny, tylko sobie budujesz. Ty samolubie, ty.
Nie mogę.
Wyobraź sobie, że świat mogą uratować tylko twoje rośliny. A ty budujesz się tylko sobie dla siebie. Samolub. No, pytaj się.
Fabian, czy mnie kochasz?
Pokaż też moją twarz.
Fabian, czy mnie kochasz?
Tak, kocham cię.
Idę!
Chyba... Chyba... Chyba złamałem Igorowi serce. Ale wy możecie mu pomóc. Tak samo jak biednym kotom i pieskom. Możecie zostawić lajka pod tym filmem. Możecie... Możecie zostawić nawet subskrypcję, żeby uratować ci, ci nie tylko jego serce, ale je wzmocnić. Możecie też napisać komentarz. Igor, bardzo mi przykro. A muszę go otrząsnąć. Cała robota spływa na mnie. Igor, chciałbym cię przeprosić.
Dobrze.
Przepraszam. Kłamie. Kłamie. Igor, ale ty nie słyszałeś. Kłamie. Przepraszam, spadło. No, pogodziliśmy się z Igorem. Kłamie. I Igorek, spoko, spoko, spoko. Więc teraz Igora jest kolej. Igor, czy lubisz wykonywać auty? Dobrze, dobrze. Czyli już nie będziesz wykonywać autów, spoko?
Lubię wykonywać.
Aut...
Ej, ja nie powiedziałam, czy lubię, czy nie lubię.
To musisz to powtórzyć. Czy lubisz wykonywać auty? Tak czy nie?
Ja mówię, że tak.
Aut to jest ten...
Nie.
Nie lubisz? Nie?
Lubię.
Nie, nie. No, czyli lubisz, czyli lubisz, czyli że lubisz.
Lubię.
Teraz ty trzymasz kamerkę. Dobra, zadawaj pytanie.
Fabian, czy naprawdę grasz z kolegą w demona i opętał twojego kolegę i prawie udusił Michaela?
No. Prawie, prawie, prawie. Tak, ja mówię, że to prawda i to jest prawda.
Nieprawda.
Ta maszyna nie działa! Dobra, tak naprawdę działa. Okłamałem wszystkich kolegów. Żeby być takim takie fajnym.
A ja jestem najlepszym trolem.
Dobra, teraz ty. Czy... Czy twoja dziewczyna ma zmarszczki? Tak czy nie?
Nie, nie.
Nie, nie, nie. To przyłóż palec.
Twoja dziewczyna nie? Twoja dziewczyna ma zmarszczki.
Nie mam, nie mam, nie mam cię.
Dobra.
No ja nie mam
Ale Igor, daj to! Pomoc! Igor, Igor mnie bije pój. Przepraszamy. Igor.
Ja nie mam ceny.
Dobra, sorka. Czekajcie.